Szczęść Boże, Szanowni Państwo. Znajduję się na polu w Świeciu, vis-a-vis ruin zamku. Jest to pole, które ma trzydzieści cztery hektary i zostało obsiane belisą w listopadzie ubiegłego roku. Pole, na którym nie zostały wykonane żadne zabiegi chemiczne. Pole, które jest obsiane pszenicą zaprawioną efektywnymi mikroorganizmami tlenowymi, tak zwanymi O M ami, wytwarzanymi tylko i wyłącznie przez firmę NeoAqua Marka Mokwińskiego i bogatą w sześćdziesiąt różnych szczepów mikroorganizmów, pierwotniaków, okrzemków, bakterii tlenowych, beztlenowych, azotowych, grzybów mikoryzowych, grzybów jednokomórkowych i zaprawione ziarno trafiło bezpośrednio do gleby. To jest efekt tego wzrostu. Są to bardzo rozkrzewione silnie rośliny, które mają teraz szron na sobie, ale kiedy on z nich zejdzie, okaże się, że są fioletowe. Mają tak silny pęd wzrostu, tak dużą witalność w sobie, że są fioletowe. No i widać, że często skubane przez obecną tutaj zwierzynę, czyli smaczne. Dla porównania pole za tymi drzewami, które widać w tle, jest w pełni chemiczne, bardzo mocno chemiczne i tam przyrost pszenicy posianej dwa miesiące wcześniej przed naszym siewem jest o jedno, o, jest sześciokrotnie mniejszy. Sześciokrotnie. Widać, że chemia nie daje takiej witalności, takiego potencjału jak naturalny, naturalny yy, yy, wspomagacz. I oczywiście te efektywne mikroorganizmy są również na wolnej wodzie, czyli wolnej, uwolnionych, uwolnionej z blokad przepływu informacji, którymi są energie, energie subtelne, które pozwalają komunikować się tym roślinom yy, właśnie z tymi najmniejszymi formami życia, tak żeby mogły dać plon obfity, zdrowy, witalny.
Źdźbła tej trawy, tego naszego nawet tu widzę gęsto skubanego materiału, mają już po siedemnaście centymetrów. My mamy dzisiaj siedemnastego marca. Także nie ma alternatywy w chemicznym rolnictwie, która by dała takie same rezultaty, jak obserwujemy tutaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Polecam taki sposób poprawy ze ściółkowaniem, zatrzymywaniem węgla, zatrzymywaniem materiału budulcowego dla roślin i mikroorganizmami wolną wodą. Pozdrawiam serdecznie, Marek Mokwiński. Dobrego dnia.